Siema!
Hej, cześć, witajcie, ja z tej strony Serneo, czyli Kamil Rzepkowski, jak wiecie. Jest kolejny odcinek Brawl Stars, a dzisiaj będziemy sobie trochę grać, bo jeszcze zanim na wstępie zaczniemy, to prosiłbym was, co u was, bo zaczynają się święta. Ja jutro idę ostatni dzień do szkoły i czego się bardzo cieszę, bo nie lubię chodzić do szkoły. Ja no ale muszę niestety. Zanim przejdziemy jeszcze do grania, to chciałem pokazać wam, bo jestem głupkiem i zapomniałem pokazać wam w poprzednim odcinku. Zapomniałem wam pokazać w poprzednim odcinku jeszcze jednej postaci, bo jak wiecie, jest postać nowa Max. Ona będzie za jutro będzie, więc jutro pamiętajcie, że będzie też odcineczek z tego. Ale jest jeszcze taka postać jak B. W komentarzu, w komentarzu pod ostatnim odcinkiem napisałem, że sorry za pokazanie takiej. Teraz sobie ją wypróbujemy. Już ją próbowałem, ale chcę po prostu pokazać, jak ona działa. A jeżeli nie mam, bo nie mam farta do postaci ani szczególnie do epiku. Jak widzicie, mam tylko jednego epika. Niektórzy, czyli moi koledzy na przykład, wydropili epika, nie wiem, jak 50 puszek. A ja dopiero teraz, na 3000 puszek. No mniej więcej ona działa takim żądłem, ma tylko jedno, jak kart, że to jest też śmieszne, że teraz to jakaś pszczółka obok mnie. Więc to nie jest Star Power. Ona bije, ogólnie to bije tak 800. I ona nie działa tak jak Piper, chyba działa ona tak jak Piper. Im dalej stanę... Co? Czasami bije różnie. Dziwnie. Bo czasami bije, patrzcie. Teraz będzie bija 800. Czekajcie, teraz 2000. 800. Czyli bije na zmianę. No ulti działa po prostu tak. Lepiej podejść blisko troszeczkę. Dobra, pokażę na bocie. Tak mi to działa. Teraz pokażę z daleka i ją spowalnia trochę. Nie wiem, czy to jest Star Power, czy co. Pokażę to teraz z daleka, bo będzie nie widzieć. No to wygląda tak mniej więcej. Takie żądła. No i co? Tak mniej więcej ta postać wygląda, ma strasznie mało życia. Ale jest całkiem spoko. Może zauważycie też na filmach, że mówię o wiele ciszej. Mówię o wiele ciszej, ciszej, może nie ciszej. Muszę mówić trochę głośniej, też zauważyłem, ale wolniej, wolniej na pewno muszę mówić. No i co? 3 minuty spędziłem na gadaniu, więc teraz lecimy z jakąś gierką. Rabunek prezentów nie będzie. Nie będzie, nie będzie. Zagramy sobie jakaś mapę.
Tu wejdzie ktoś chyba. Chyba Dynamike był? Myślicie, że Dynamike był dobry? Bo ja nie wiem. Próbuję Tarą, no i mam mało puszek. Albo Dobra, zagram Bibi. Tak, zagram Bibi. Więc zobaczmy, jak pójdzie nam. Lubię Bibi, bo ona jest spoko, ponieważ... Ej, czemu jesteśmy na statku? O nie! O, dobra już. A, przepraszam was, muszę na chwilę zrobić cięcie. Dobra, halo, już jestem, patrz, co się dzieje, statek się obraca. Miałem problem z internetem, ale już jest dobrze. O Boże, statek się obraca. Aaa! Gin. Gin. Dobra, muszę ją dorwać. Czemu nie mogę walnąć? Czemu tak się dzieje? Dobra, wiem, dlaczego są takie lagi, bo... Ile to obracania. Ała! Muszę kulkę. Ja ginę, nie? To jest okropna gra, nie lubię tej gry już. Czemu on tak przyszło? Ej, patrzcie, że chodzi się wolniej. Nie spadam, jest szybciej. Stała. Trzeba dobrze to wyzmienić, nie? No nienawidzę tego, na razie nic się nie dzieje, ale... Dobra, no nie, jeszcze zostałem. O Boże, przepraszam za te lagi, bo pewnie są lagi na filmie, muszę to jakoś... Dobra. Są straszne lagi, jeżeli słyszycie jakieś szumy, to bo wstałem z łóżka i muszę zamknąć drzwi, bo kot mi tu wlazł. O nie, znowu! Zawracam. Jestem, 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 jestem. O nie, zrobię prezent. No nie, no nienawidzę tego! Naprawdę, to jest okropne. Chodź tu. Chodź tu. Dobra, zabiję ją, bo mam się zabić. Ale Mortis ukradnie, no nie, no nie mów. Dawaj. Aha, bo tu się się biera, no tak, zapomniałem już. Przegrywamy, no nie, 17, 16, dobra, przegrywamy to już niestety, ale tym razem nam się nie uda. No niestety. Problemy z internetem mam. Dobra, widzę, że zaraz wracam do was. Dobra, jestem już. O, przepraszam za ten problem z internetem, no ale... Co mam poradzić, taki operator. Dobra, może nie będę tak mówił na filmie. Co mam zrobić? No to gramy więcej, ale nie to, bo to jest okropne. Bo może tak nie będzie przynajmniej tu lagowało.
W ogóle napiszcie w komentarzach, co dostaliście, bo ja ostatnio miałem Wigilię, w środę właśnie. Przez wczoraj miałem Wigilię klasową. Napiszcie, czy mieliście w ogóle Wigilię klasową. A jeżeli mieliście, to napiszcie, <coughs> co dostaliście na prezenty, bo chyba, że nie rozdajecie prezentów. Chyba że wy nie rozdajecie sobie prezentów. I nie mamy w ogóle też Power Cubesów, to jest też śmieszne. I jesteśmy bardzo low. Nie, ja teraz nie podchodzę sobie. Dobra, to tak nie ladder, więc na razie spoko, się kryjemy. Dostał? Aha. Mówiłem, jak już nienawidzę tej gry. <laughs> Nie no dobra. Nie, to już nienawidzę, ale zagram starą, bo tarą mi lepiej idzie. Albo w sumie... Kim by tu zagrać? Dobra, zagram tarą. Nie wiem, co mam gadać do kamery. <laughs> Naprawdę nie wiem, co mam gadać do kamery. Nie chyba będzie, czekajcie. Boże, znowu lagi? Mam nadzieję, że nie. I lecę na środek, lecę na środek, będę komentował mniej więcej. Proszę państwa, proszę państwa, mamy... No nic już nie mamy. I mamy... Low. Bardzo low. Ale jednak zrobiłem. Dobra, jestem... Z nim to jestem przegrany, nie? Dawaj, dawaj, dawaj. Witam. <coughs> Przepraszam, dalej jestem chory. Wczoraj nic się zmieniło, jeszcze bardziej kaszlę. Już nie ciągam nosem. Tylko już lepiej się o wiele czuję, jeśli chodzi o katar, ale o kaszel, cały czas kaszlę. Oglądałem sobie film dzisiaj i okropnie kaszlałem. No i jak widzicie, dalej pozostał katarek, ale no co mam powiedzieć, no, nic innego nie zrobię, nie? Tam ma 9, jakbym go zabił, to było przecudownie. Lecę tam. Nie! Rozumiecie to, że my zabiliśmy się nawzajem ultami? I oni wygrali.
Tego jeszcze nie było, naprawdę. A zobaczmy, co dzisiaj jest w sklepie. Aha, chyba dzisiaj sobie zebrałem. Nie wiem, odebrałem. Ale jest Pirat Poco. Ja niestety na niego mnie nie stać. To skiny do nich, ale ja nie potrzebuję skiny do nich akurat. Ej, patrzcie, nawet nie wiedziałem o tym, patrzcie, teraz dopiero się zrobiłem. Jest czarodziej Barley i jest czerwony czarodziej Barley. To skin w skinie. A jeśli chodzi o klub, już zaczynam tworzyć mniej więcej nazwę. Zaczynam tworzyć nazwę. A jeszcze nigdy nie wspomniałem tego filmie. Pamiętajcie, żeby wejść na mojego Instagrama, nie link, tylko nazwa jest w opisie. Jak się nauczę robić link, to wam podam link. Link jest w opisie. Napiszcie hashtag jestem z odcinka. Albo wysłany z odcinka i wtedy napiszcie swoją nazwę, a ja tam dodam was do znajomych. Co na to? Jeżeli jeszcze brawa. No i co, lecimy z kolejną rundeczką. Z Frankiem lecimy. I ze skin... Nie, nie ze skinem. Zauważyłem, że jak grałem zawsze Brawla Showdowna, to nigdy nie widziałem Franka ze skinem. Nigdy. Nie wiem, ile razy grałem Showdowna na duo, bardzo dużo. Ale nigdy nie wygrałem. Nigdy nie wygrałem. Są dwie... Tam? Jakim cudem? O Jezus, on to rozniszczył. Tu jest Karl, tu jest Karl, tu jest Karl. Przepraszam za tą panikę, no ale... No. O, skrzynka. Zdążę, zdążę, zdążę. Chyba zdążyłem. O, tam są zeraki. W sensie to zero. Więc mam ich tutaj. Siema. Dobra, trochę się. Ty głupi jesteś naprawdę. Nie! Chyba nie masz tam. Gdzie to są te bomby? Chyba ich zabiłem. Tam nie trafię, dobra. Może tam? Trzy drużyny zostały, a my jeszcze mamy 13, to się dobrze pobawimy. O nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie tym razem. Wielkie starcie, showdown.
Dobra. Serio? Oni mają 0? Nie, zrobiłem. Przepraszam za te dźwięki. Dobra, przepraszam. Dobra, jest. Dobra, jestem. I mamy skrzyneczkę, więc ją dopiero otwieramy. Niestety postaci nie ma. Ale mam jeszcze jedną skrzyneczkę za dokładnie 5 puszek. Odcinka na razie 12 minut. Dobijamy dzisiaj do... Jak będzie. Zaryzykuję. 18 minut. Albo dobra, niech będzie 20. 20 minut dzisiaj zrobimy niestandardowo, ale jeżeli dobijemy 10 subskrypcji na moim kanale, to zrobimy live'a. Jest to taki godzinny 50-minutowy live z Brawla lub wybranej waszej gierki. Czemu tam jest El Primo i tam jest, o nie, nie Barley, tylko Boże, Dynamike. Te dwa postacie mi się trochę mylą ostatnio. Nie mam jakiejś sporej przerwy, bo nadrabiam, nie gram jakoś mega dużo w Brawla. Codziennie nie gram. Ale będą dwa megaboxy 20 albo 24, nie pamiętam już. Zobaczymy, czy to się potwierdzi. Dostałem takie info od kolegi. Ała! I jeżeli będą dwa megaboxy, to będziemy robić opening. Jak wypadnie postać, która ja ginę. Jak wypadnie postać, to będę zadowolony strasznie z tego openingu. Czy to nie wiem, czy można nazwać opening, a megabox to nie jest bardzo opening, nie? Ale to... No właśnie. Raz jeszcze otworzyłem Megaboxa, nawet wrzuciłem odcinek z tego, jak otwieram Megaboxa. No jestem akurat z B? Dobrze mówię? Dostał? Oła! O Boże, zepsuliśmy. No trudno. Zepsuliśmy to, bo daliśmy się rzucić na bombę. Nie zauważyłem jej totalnie. Ej, nie to. Możemy teraz zagrać sobie, zrobię sobie jednostkiem, czyli 6. Darrylem sobie zagram, bo dawno nie gram Darrylem. Darrylem, przepraszam. I znowu zauważyłem, że za szybko, za szybko mówię. Jeżeli nie rozumiecie mnie, to przepraszam bardzo. Z mojego serduszka przepraszam. Ja po prostu tak miałem, jak już tłumaczyłem was na ostatnim odcinku, że mam taki zwyczaj, że szybko mówię. Już mnie wszyscy łapią za to. I chciałbym też, żebyście łapali mnie na przykład na komentarzach. O kurde. Się gruba akcja dzieje. Dobra, to był zły pomysł, co zrobiłem, dobra. Dobrze! Jest mi dobre to zrobiłem, bo jeżeli on teraz przejmie to... Nie, tylko nie da się zabić mu. No i dupa, to koniec. Nie zabijemy mu go. Muszę mieć ulta, a ulta zużyłem.
Kapitan. Kapitan, coś takiego, nie wiem. Nie mogę się nazywać. Kapitan. Chodź tu, kapitanie. Znaczy nie chodź, bo nie zabijesz akurat, ale. Pa, pa. Oni tam wchodzą? Ja robię tak, nie wiedziałem, że mam takiego ulta, nie wiedziałem, że mam takiego ulta, się wiedziałem, ale... <laughs> Dobra, uciekaj. Z tym głupkiem. I on ma... Traf! Traf, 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 traf. Dobrze, dobrze! Dawaj, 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 3, 2, 1, jestem. Przepraszam za te emocje, ale... Wiecie, emocje. Przepraszam za te emocje, wiecie, emocje. Za te krzyki, przepraszam. Robię napięcie. No to się zrzucił? Dziwne, ej, ma awka chyba teraz. Ale lamus. Ja uciekam. No nie, no czemu nie uciekło mi? Głupie gówno. Ej, showdown jest na mnie. Nie zauważyłem. Ile wytrzymam jeszcze? A jak widzicie, mamy szansę wygrać, bo ja myślałem, że mamy jeszcze szansę. On się odradza, ja też się odradzam. Czy on się rusza? Cześć. O ty mały. Chodź tu. Nie trafisz mnie. Elo. Chyba zamykam go burzy. Zrespił mu się. Ja się kumpel zrespił mu się. Nie, dostałem przez ścianę. Bo nie mamy już szans, bo się mniejsza strefa. Jest! Mamy szansę. Jest! Wygraliśmy. To było długo rozgrywka. 9 puszek i mamy skrzyneczkę. Przepraszam za te krzyki, mój brat jak zwykle oczywiście gra i nie może powstrzymać się. O, kumpel gra. Mamy dwie skrzyneczki. Przepraszam za skrzyki, idę go uciszyć, bo naprawdę to jest masakra z nim. Przepraszam za niego, ale po prostu debil to jest taki. No nie powinienem tak mówić, ale no. Po prostu denerwuje mnie. Przepraszam za ciągłe cięcia, no ale no. Chcę powiedzieć, no. Chodzą, krzyczą, wszystko. Niestety 5 gemów dostaliśmy. O, moje gardło. <coughs> No to przepraszam, może zagramy z kumplem. Zapraszam go. On ma 8000 puszek, co nie? To jest masakra. <clears throat> To dużo. Nie powiem. Ale... I ostrzegam, że zaraz znowu będzie cięcie.
Tak, tak. Ale nie chcę, bo wolę grać w parze. Teraz zagramy sobie w innym. O, ile mamy minut? Przepraszam. Dobra, wiem 22, ponieważ trochę spędziłem na cięciach i gadaniu i w ogóle. W sensie cięcia to nieważne. Cięcia i tak nie mają znaczenia, bo nie liczy się czas nagrywania. Standardowo każdy odcinek musi być też robiony z El Primo. Bo El Primo jest taka moja najlepsza postać, 18 ranga, co nie? Na live będę też się dobić do El Primo 20 rangę. Fajnie, że może dobić dzisiaj, nie wiem, 19 raczej się nie dobije. Ale może połowę chociaż tej 18, bo jak w poprzednim odcinku dopiero co było. Wrzesień jest. Jakbym tam leciał El Primo. Dojechał ich. Potem ich. Potem uciekał. Ej, dobrze mi idzie. Muszę trochę uciec. Mój teammate właśnie chyba se poległ trochę. Chciałem tego mi się zabić. No sobie poczekamy tutaj, co? Nie wiem, z kim gramy w sumie, bo nie umiem tego języka, to jest jakiś... Nie wiem, nie znam takich słów, to są jakieś dziwne słowa. Środkowe to są normalne słowa. Nie! Sekundy mi zabrakło, żeby uciec, naprawdę. Sekundy. 4 puszki minus, masakra. Jezus, słabe, dobra, nie chcę tego mówić. No, niestety też tego nie jest. Oblężenie, nie, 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 enemy, nie. Dobra, nie wiem jak to się mówi. Oblężenie zagramy sobie. Zagramy sobie standardówkę. Zazwyczaj gram tam Penny, bo ale zobacz jak mapa jest, jeżeli dużo ścian jest. Tu myślę wychodzi, że daje się wieża, co? Tu nie, tu poleci chyba Brock, tak się wydaje. Jakoś na blisko. Przypominam, że zaraz będzie znowu cięcie chyba. Jak słyszycie śmiech, to moi rodzice się śmieją. Przepraszam. Dobra, zagrajmy z nimi. Ja UM mam zamknięte drzwi w swoim pokoju, no ale no co mam powiedzieć, no czasami tak jest. Dobra, ej, szybko ten czas mija nagrywania, powiem wam.
Ej, dobra, powinniśmy to wygrać, mamy dobry skład nawet. Przepraszam, denerwuje mnie te gardło już. Wejdziemy sobie tam. Frank tu jest dobry, o ile wiem też. Robię tak, robię tak i ginę niestety. Ale patrzcie, oni mają śrubkę, nie mamy śrubki i jak... Nie wiem, czemu ja gadam jak komentator głosowy. Chyba ileś tam śrubek trzeba mieć. Nie wiem, jedna śrubka wystarczy na bota. Co, oni mają już dwie? Frajerze, chodź tu. Bierz tą śrubkę. No co jest ze mną nie tak, że nie umiem grać w to? Więcej to jest najgorszy tryb, nie gram w niego nigdy więcej. Znowu muszę kuźwa robić cięć. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Naprawdę. Nie, to jest masakra. Ja to kończę zaraz, nie? Teraz kończę nawet. Dobra, dzięki za oglądanie, jestem zły. Wszyscy chodzą tutaj, jestem zły totalnie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, dać łapeczkę w górę, dzwoneczek, żeby nie ominąć żadnego filmu mojego nowego. I co? Na Instagramik macie link, a na nazwę w opisie. No i co? Trzymajcie się, no i wesołych świąt.